Wiedziałem, że Stefana oznacza, nie?
Dobra.
A jestem, czuję się oskamowany, jak leciałem, widziałem dwie skrzynki, nie? A jak wylądowałem na tej, to już jest jedna. Bo się doczytało, że nie ma, nie? W ogóle na paskudną przystań jeden typo wylądował.
Czemu zawsze mi trafi ta smocza? Jezu. Ta smocza to jaka upierdliwa jest. Ty, Fipek, poszłeś po tego? Po Stefana?
No.
No, pewnie to. Lądował tu ktoś w ogóle? A, lądował ktoś. Na sklepach jest, no.
No, bez kitu. Też mam jednego chłopa, broni nie mam w sumie.
Jakby co to tego, po tej rundzie tego, będę musiał coś zrobić.
Trzeba szybko ogarnąć.
Spoko.
No jeszcze ten domek ktoś lutował. Może zostawił pistolet. Nie, zostawił.
Ja mam browary, więc za chwilę możecie iść do mnie, to wam z tego rzucę browara.
Ja pierdzielę, prawie mnie zabił ten flash. Przeszukuję.
O, pistolet bez kitu, zgadłem.
Dobra, z tej smoczej to ja nic nie zrobię. Nice. Ej, ale jak hop to tam przecież leżał już. Hop leżał, ale nie leży.
Bo
Obaj?
Fajna gra.
tamten leżał.
No ale czemu hop nie dodajesz, no? E, Fipek, mam dla ciebie ładowaną, jak chcesz.
No tutaj.
Trzymaj. Czekaj, bo się mi drupnęło. Ja by była w to lepiej. Chodź do nas, profi, to ci tego rzucę browary.
Dwie potki masz.
No dobra, lecę.
Dobra, aptekę bym wolał znaleźć, wiecie, bo mam siedemdziesiąt pięć.
No to masz.
No i do... Tu też już mam właśnie, łykam.
Idę. Nice.
Nie, jakiś bot.
Trzymaj, Fipek. Wszyscy będą mieli fulla? Czy tak średnio?
Ej, to po tej G... No dziewięćdziesiąt będziemy... A, ja nie mam po tej, chyba że macie dużą jakąś jeszcze. Ale może
Mogę
Dropnie człowiek.
zaraz znajdę.
browara. Mogę browara rzucić, jak chcesz.
A typ tu jest w ogóle.
Hmm. O, mam broń dużą dla ciebie.
Leży. A, ja, ty go przeszukałeś, ja go teraz też przeszukuję.
Trzymaj, chłopie.
Boga.
Wypiszę małą i chcę dużą ogólnie.
Moje kewy jeszcze zostały, jakby ktoś z was nie miał, panowie.
Ja wezmę, bo mam pustego slota.
A M K ktoś widział?
Ja?
Ja też przeznaczyłem coś.
Co?
Ja widziałem, ale nie pamiętam, gdzie to było.
Na sklepach tych drugich gdzieś widziałem.
Chce ktoś ammo do pompy?
Dobra, się przejdę.
Mniej więcej po tej stronie albo tutaj pod domkiem mogę
Chce ktoś ammo do pompy?
Amo mam do wszystkiego, mogę rzucić w razie czego jakieś.
leżeć.
No ja też mam sporo dosyć. Pipek, ty masz kit, czy dać ci coś?
No spoko mam.
No na pewno ma spoko, bo miał kurna Stefana. O dobra, jest M K.
A, no to tak. <laughs> Zapomniałem. Czemu nie bierzesz swojej ulubionej rzeczy, Pipek?
Jedziemy tyrolką czy, czy, czy autem?
Albo ten do.
Możemy lecieć autem, no. Jakimś.
Ja już mam, jak coś jadę. Lecimy dur.
Ale że mi tak laguje auto?
Norma w Fortnite, nie? A, ty tu lutowałeś?
Ta, no. Ja tam lutowałem.
Dlatego się nie zatrzymałeś. Myślałem, że tu nie lutowane.
A tutaj też jest lutowane w sumie.
No, tutaj też. Ej, no ale halo, weźcie mnie, co?
To przecież są tam samochody.
<laughs>
Wsiadłeś, no to naura. <laughs>
Naura.
O, jeden splash.
Ja wezmę. Czy ty jedziesz? To ty jedziesz, dobra.
No ja.
Idę do tego po cele.
Tu masz do Stachu.
Dobra.
Do Stacha idziesz po celu. Ale nie wiem czemu, ale teraz to tak zrobili takie trochę zepsute, bo y, dostajesz upad, dostajesz damage jak z tego, od upadku, nie?
A ja tu się wyskakuję.
To jest takie trochę głupie. Według mnie.
No, bierz kolejny.
Będziemy gramy oddziały jakby co, nie?
Nie, trójki.
Trójki przecież zmieniliśmy.
Nie no, ale mamy Stefana. Bo wynająłem go.
O boż.
<laughs>
A ja nie widzę tego gościa, który, którego mamy teraz na celu, nie? Serio.
Ja tak średnio.
Przejechałem przez środek tego i nie widzę go totalnie.
Ale że tutaj skrzynki są nie, nie, żadna nie jest zlutowana?
O. <laughs>
To pozwoli? Mam typa. Z... Aha, on ma broń Mandaloriana, kurde, nie zrobię go.
Gdzie on jest?
Tutaj gdzieś chyba mnie podjeżdża. Nie wiem. Gdzieś jest tu na pewno. O, ja wezmę tą pompę.
Kurde, trzeci raz już z tego wyleciałem.
On tam gdzieś był.
Ej, ale gdzie jest nasz cel, nie? Bo to jest zarąbiste pytanie. Bo przejechałem to wzdłuż i wszerz i nie widzę tego typa.
Fipek, tu masz kapusty. Żebyś chciał potem.
Nie chcę mi się w sumie.
Aha, że on już tam jest? Aha, profi poszedł sobie po drogę. Dobra.
No po typa poszedłem właściwie. Siema.
Ilu? Bo pobiorę. <laughs> Żartuję, jestem. Weź sobie.
Ej, w ogóle, gdzie jest kurwa nasz cel, nie?
No. Eee, daj mi to na W P, proszę.
Ej, serio. Ktoś mi wytłumaczy, gdzie jest nasz cel z tego kółka, bo... Nie wiem, on kurwa w, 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 w tym...
Nie wiem.
Siedzi kurna tutaj, w tym, na górze? W punkcie zerowym? No, bo bez jaj, no.
A może on w tym, w piasku gdzieś.
Kółko się... Ale ja przejechałem już to wzdłuż i wszerz trzy razy i nie wiem nadal, gdzie on jest.
Ja mam typa, ale jakiegoś innego.
Aha, dobra, ej, mam tą snajpę, to, to, to wszystko ci powie. Pipek, chcesz tą moją snajpę? Czy tak średnio?
<laughs> Mówię, że choć to typu mam.
Dobra, idę.
No,
Nie no, w trzech
Yy,
typ kurwa w...
spamią.
Typ kurwa w punkcie zerowym siedzi, nie? Na górze nad nami, no. No hit.
idę już.
No już też lecę do was.
Profi!
No lecę już.
No nie!
No nie ma tego typa, nie? On kurwa zniknął, nie? Rozpłynął się w powietrzu.
Ale już nas ginie. No dobra, ja ginę pierwszy. Ale proszę mi nie bić, co?
Masz ich tam wszystkich?
Dobra, banana.
Ten leży.
Jeden dostał tam mocno ode mnie.
Moje najdę jak coś. Dostał stówę jeden z najda.
Healuję się znów. Jeszcze ktoś na trzeciego wali.
Ta.
No, w służbie ma.
Nara. A to ty kurwa żeś się wybił do góry.
czterdzieści pięć.
Mhm. Zszedł na dół ty, kurwa.
No.
O kurwa! <laughs>
Dobra, już schodzę.
Nie wiem, gdzie on poleciał. Leży. Tylko nie wiem, czy to ten.
Nie, to był jeszcze inny.
Dobijam.
O.
A, strefa ty, lol.
Ile masz moców?
siedemset.
Też trochę?
Daj aptekę.
Jedną mam.
O, okay, masz.
Aha, wy wzięliście moją tego kartę.
Ta, tylko nie wiem, czy, gdzie cię zrespimy.
Na przyjemnym jedynie można.
Ty, chodź po dropa, może będzie kew, to ja się wyleczę, chociaż będę miał sto pięćdziesiąt.
Chłop, co dostał stówę jeszcze w kawa. No, raszuję tego typa, no on drugi raz stówę dostał.
Spoko. Ez. Chłop się jakiś obsrał, że go zabiliśmy. Lecę. Nadal lecę do ciebie. Zaraz będę.
No już zabili się. Dwóch osobnych było.
Jest ta, nie pij dalej, jest y, ten y, trak, nie? T S M go wezmę. Też już idę po niego. Tam się biją. Nie mogę oznaczyć, kuźwa.
sto dziesięć.
<laughs> To nice.
No i zabili go.
Nie dostał. Czekaj, bo podbiegam jeszcze. O, wal.
Kolapsujecie.
Kolapsujemy, no. Wiem. Schował się. Ale mi heada dał.
Leży jeden.
Dobra, leczę się, Kevin.
Leży drugi.
<laughs> Co kurwa?
I trzeci, i git.
Co im dał w ogóle, nie? To nieźle, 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 Fipek. Fajnie, fajnie.
Leży jeden, leży drugi.
<laughs> Fajnie, fajnie. O, git.
Jeden chłop nam został w ogóle.
Ta. trzynaście fragów mamy, nie?
A myślę, że to chłopa to jest ten bot.
Czekaj, może Kevin będzie jeszcze. Spleszę. Dobra, ja w tą polecę, zobaczę. Możesz Adamko wskrzesić, jak tam jest.
No idę właśnie.
Jest w krzymnie. W krzaku, kurwa, się działo. No nie gadaj, że się kurwa zabudowałaś, nie, Menelico.
Dzięki, że mnie odrodziliście. Nie no, ja sobie dam radę z mojego pistoletu.
<laughs> Wziął ją, zrzucił w pizdu, nie?
Jeszcze osiemdziesiąt w locie dostała.
Aha, bo...
Kurwa, nie mogę przez to drzewo przejść.
Ej, dobra, mogę go kilofa?
Rozwala mnie.
No nie, ja chcę kilofa.
G G.
Też chciałem skillofa, skąd miałem wiedzieć, że ma dwadzieścia H P już.
Ej, chodźcie do lobby, muszę coś zrobić.
siedemnaście fragów mieliśmy. No idziemy, bo Kuba przyszedł.